W tej lekcji omówimy sobie producenta wiadomości, a konkretniej jak to zaprogramować w Javie, żebyśmy mogli podłączyć się z systemem kolejkowym i zacząć produkować wiadomości. A więc w Javie Kafka oferuje nam bardzo proste API, które możemy wykorzystać, aby połączyć się z klastrem Kafki. Do dyspozycji mamy klasę Producer Record. Jak spojrzymy sobie na schemat, jest to schemat blokowy, który w bardzo abstrakcyjny sposób opisuje to, jak działa Kafka, jak działają automatyczne ponowienia komunikacji. Postaramy się omówić to po kolei. A więc tak, dysponujemy klasą Producer Record, która posiada kilka obowiązkowych oraz nieobowiązkowych pól do ustawienia. Te obowiązkowe to topic oraz value. Topic to nic innego jak nazwa tematu, z którym chcemy się podłączyć, do którego po prostu będziemy pisać, produkować wiadomości, a value to nic innego jak wartość tych wiadomości. Pola nieobowiązkowe to partition oraz key, czyli numer partycji, do której konkretnie chcemy pisać w ramach danego topiku, oraz klucz wiadomości, który omawialiśmy we wcześniejszych lekcjach. Po utworzeniu obiektu Producer Record wywołujemy metodę send, która sprawia, że nasza wiadomość w pierwszym kroku zostaje poddana procesowi serializacji. Ma to na celu po prostu zamianę naszego obiektu na ciąg bajtów, który jest rozumiany przez komputery i który możemy po prostu przesłać przez sieć, tak żeby trafiło to do naszego klastra Kafki. I po prostu wygodniej nam jest posługiwać się w kodzie javowym obiektami, które będą reprezentować naszą wiadomość, a po serializacji te obiekty zostaną tak jakby zrzutowane na ciąg bajtów. Następnie po procesie serializacji mamy proces partycjonowania, którym zajmuje się partitioner. Jeżeli w Producer Record dostarczymy pod nieobowiązkowym polem numer partycji, do której chcemy pisać, czyli tak wtrącając, powiedzmy, że mamy jeden topic, który się składa z trzech partycji i chcemy pisać do jednej konkretnej partycji, to po prostu podajmy jej numer. I w przypadku, kiedy komponent partitionera otrzyma od nas ten numer partycji, to nie robi on nic innego, jak zwraca dane do tej partycji. I tutaj na przykładowym slajdzie widzimy dwa bloki, tak? Czyli mamy topic A, który składa się w tym przypadku z dwóch partycji.
I po prostu te dane są odkładane, te wiadomości są batchowane. Nie jest tak, że Kafka wysyła każdą wiadomość z pojedyncza, chociaż można ją tak ustawić, ale odpowiednio manipulując parametrami, o których opowiemy sobie w kolejnych lekcjach, jesteśmy w stanie za jednym razem wysłać x wiadomości, dzięki czemu poprawimy wydajność całego procesu wysyłania. Jeżeli dostarczymy ten numer partycji do klasy Producer Record, to partitioner po prostu zwróci dane tej partycji i pod konkretną partycją, którą wskazaliśmy, będzie odkładał sobie w takim lokalnym buforze te wiadomości, tak aby kolejny wątek Kafki niezależnie podjął część wiadomości z tego lokalnego bufora i je wysłał do klastra, do brokera. Czyli tu mamy jedną możliwość. Jeżeli podamy wprost numer partycji, to partitioner będzie odkładał te wiadomości w buforze, który jest spięty z konkretną partycją. Jeżeli nie podamy numeru partycji, ale podamy klucz przy wiadomości w klasie Producer Record, to tak jak omawialiśmy wcześniej, wiadomości o jednym kluczu, o tym samym kluczu są odkładane na jednej partycji, tak aby zachować później kolejność odczytu tych wiadomości. Czyli w tym momencie komponent partitionera po podaniu klucza, on sobie poszuka, na jakiej partycji odkładane są wiadomości o danym kluczu i zwróci te dane tej partycji, aby następnie do lokalnego buforu tej konkretnej partycji znów odłożyć wiadomość. Jest jeszcze trzecia możliwość, a mianowicie jeżeli nie podamy ani numeru partycji, do której chcemy bezpośrednio pisać, ani nie dostarczymy klucza wiadomości, wówczas partitioner sam sobie stworzy klucz takiej wiadomości i na zasadzie load balancingu postara się po różnych partycjach porozdzielać tą komunikację, tak aby żadna z partycji nie była zbytnio obciążona, a żeby ten ruch rozdzielić. I kiedy pod buforem lokalnym partycji uzbiera się odpowiednia ilość danych, co możemy skonfigurować za pomocą parametrów, które omówimy w kolejnych lekcjach, osobny wątek Kafki podejmuje grupę tych komunikatów i wysyła je do brokera. I teraz, jeżeli broker otrzyma takie wiadomości, jeżeli on sukcesywnie je zapisze już fizycznie na tych partycjach, jeżeli nastąpią tam wewnętrzne procesy, o których zresztą powiemy w kolejnych lekcjach, bo to jest troszkę bardziej złożony temat. Tutaj mamy tylko taki bardzo abstrakcyjny rysunek.
Jeżeli broker odpowie, że OK, przyjąłem tę informację, zapis przebiegł prawidłowo, on zwróci do producenta klasę Record Metadata, z której możemy odczytać, do jakiego topika została zapisana wiadomość, do jakiej partycji oraz jaki otrzymała offset ta wiadomość. Na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy proces przebiegł prawidłowo i ewentualnie zalogować jakieś informacje w konsoli. Jeżeli proces się nie udał, bo dajmy na to między Kafką, między brokerem a partycją były jakieś problemy sieciowe albo wiadomość nie dotarła do brokera, wówczas mamy coś takiego w Kafce jak automatyczne ponowienia wysyłki. I tutaj mamy ten bloczek o nazwie retry, który również możemy skonfigurować za pomocą parametru retries, który ustawiamy po prostu ilość prób wysyłki tych wiadomości. Jeżeli wysyłka się nie powiedzie z jakiegoś banalnego powodu, o którym powiemy za chwileczkę, to Kafka próbuje retransmitować te wiadomości, czyli osobny wątek Kafki, który jest odpowiedzialny za wysyłkę tego lokalnego bufora, on po prostu, jeżeli napotka jakiś problem, spróbuje jeszcze raz wysłać grupę tych wiadomości. Jeżeli mu się uda, znów zwracany jest do producenta record metadata, a jeżeli się nie uda, zwracany jest błąd. I teraz warto jest powiedzieć o dwóch typach błędów, które może otrzymać producent. Błędy, przez które możemy powtórzyć proces wysyłki, to takie błędy jak chwilowe problemy z siecią lub dojście nowej partycji, gdzie następuje jakaś chwilowa niedostępność i tak dalej. I generalnie te błędy polegają na tym, że to są błędy chwilowe. Przez kilka milisekund do kilku sekund ten klaster jest niedostępny, czy jakaś tam konkretna instancja brokera i tak dalej. I jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że jeżeli za kilkadziesiąt milisekund czy za kilka sekund powtórzymy tą wysyłkę komunikatu, to one w końcu dotrą i zapiszą się fizycznie na tym serwerze. Dlatego Kafka automatycznie reaguje na takie typy błędów, wręczając nas programistów z implementacji wzorca retry policy i po prostu za nas stara się ponownie wysłać tą komunikację. Są natomiast takie typy błędów, jak na przykład błąd serializacji danych. Co się wówczas stanie, jeżeli jeszcze raz spróbujemy serializować dane, które są błędne? No, dostaniemy z powrotem ten sam błąd. Więc nie ma sensu, żeby Kafka za nas powtarzała w nieskończoność tego procesu wysyłki, bo na przykład otrzymamy ten sam błąd serializacji.
I wówczas takie błędy, które z góry są skazane na powtórne wystąpienie błędu, od razu jest wtedy rzucany wyjątek i my jako producent dostaniemy taki wyjątek. Teraz przejdziemy sobie do obowiązkowych parametrów producenta, które musimy ustawić, aby połączyć się z klastrem Kafki. Pierwszym parametrem jest Bootstrap Servers. Jest to lista w postaci host dwukropek port i po przecinku sobie listujemy te wartości. Ta lista definiuje inicjalną listę brokerów, z którą będziemy się łączyć jako producent. Nie musi być to pełna lista brokerów, bo wyobraźmy sobie, że mamy bardzo duży system, gdzie mamy więcej niż 10 instancji brokerów, każdy ma swój unikalny host i port. I nie musimy ich wszystkich listować, bo chodzi o to, że jeżeli połączymy się jako producent z jednym brokerem, to mamy dostęp do całego klastra. Dla nas dalej jest to przezroczyste, ale łącząc się fizycznie z jednym brokerem, my tak naprawdę łączymy się z całym klastrem. Ale warto jest dać przynajmniej 2-3 brokery na liście, tylko po to, że na przykład jeżeli byśmy podali dane do tylko jednego brokera, a on by akurat uległ awarii w danym momencie, to stracilibyśmy jako producent połączenie z klastrem Kafki. Jeżeli damy dwóch, trzech brokerów na liście, to jeżeli Kafka będzie miała problemy przy połączeniu się z jednym brokerem, producent będzie miał problemy, to on spróbuje automatycznie połączyć się z tym drugim i kolejnym, który występuje na liście. Warto więc, podsumowując, jest dodać kilka danych dostępowych do brokerów. Kolejnym parametrem jest Key Serializer. Tutaj chodzi o to, że jest to nazwa klasy, która jest używana jako serializator naszych danych. My byśmy chcieli jako programiści posługiwać się obiektami, które są wygodne w użyciu, a nie tworzyć komunikatów w postaci bajtowej. Ale musimy też mieć klasę, która serializuje te dane do postaci bajtowej, a Kafce musimy powiedzieć wprost, która jest to klasa. Dlatego pod parametrem key.serializer podajemy pełną ścieżkę do klasy, która opiekuje się tematem serializacji danych. Możemy oczywiście sami tworzyć takie serializatory, wystarczy, że napiszemy klasę serializatora, która implementuje interfejs org Apache Kafka Common Serialization Serializer, ale Kafka z góry już przygotowała najczęstsze klasy serializatorów, które wykorzystujemy jako programiści w praktyce. Są to m.in. String Serializer czy Integer Serializer.
Kolejnym obowiązkowym polem jest value.serializer. Tutaj, podobnie jak z poprzednim parametrem, musimy dostarczyć nazwę klasy, która będzie serializowała dane, ale tym razem nie klucza, a wiadomości. I to tyle, jeżeli chodzi o obowiązkowe parametry, które musimy ustawić. Tych parametrów jest oczywiście dużo więcej, ale będziemy sobie te najważniejsze z nich omawiać w kolejnych lekcjach. Zobaczmy teraz, jak w Javie może wyglądać wysłanie takiej wiadomości i cały proces od podłączenia się z klastrem aż po wysyłkę. W pierwszej kolejności powinniśmy stworzyć propertiesy, które będą zawierały w sobie obowiązkowe parametry, które przed chwileczką omówiliśmy. Czyli tutaj mamy Bootstrap Servers, Key Serializer oraz Value Serializer. W następnej kolejności tworzymy instancję obiektu Kafka Producer i tutaj w tych nawiasach mamy typ klucz wartość, tak? Czyli w naszym prostym przykładzie zakładamy, że klucz naszej wiadomości jest typu string oraz wartość jest typu string. Kiedy stworzymy obiekt producenta, musimy stworzyć producer record, który będzie definiował nasz komunikat, tak jak na początkowym slajdzie. Producer record posiada bardzo wiele konstruktorów, jednak w tym przykładzie wybrałem taki, który posiada w sobie trzy wartości. Jako pierwszy parametr podajemy nazwę topika, do którego chcemy pisać, podajemy klucz wiadomości oraz wartość wiadomości. Po stworzeniu obiektu Producer Record możemy odnieść się do obiektu Producer i odwołać się do metody send, która wyśle nam wiadomość. To by było na tyle, jeżeli chodzi o wysyłanie wiadomości. Spójrzmy, jak może wyglądać to w kodzie. W pierwszej kolejności powinniśmy uruchomić naszego Zookeepera i serwer Kafki. Uruchommy więc naszą konsolę, przejdźmy do folderu, gdzie mamy zainstalowaną Kafkę i za pomocą polecenia Zookeeper Server Start uruchommy Zookeepera. Jak widzimy, Zookeeper nam się uruchomił. Możemy sobie zmienić nazwę zakładki. Teraz utworzymy sobie nową zakładkę, gdzie również przejdziemy do folderu naszej Kafki. I tutaj powinniśmy uruchomić Kafka Server Start.
Jak widzimy, serwer Kafki nam wstał. Spróbujemy teraz dodać kolejne okno, które będzie naszym konsumentem. Tutaj zmienimy sobie nazwę na Kafka Server, a tutaj na Consumer. Oczywiście powinniśmy przejść do katalogu standardowo tam, gdzie mamy zainstalowaną Kafkę. I utwórzmy sobie tutaj konsumenta, który zasubskrybuje się w topiku SoftwareSkill Topic i on będzie należał do grupy pierwszej. Teraz pokażę Ci projekt Javowy. W kolejnych lekcjach zajmiemy się tym, jak połączyć się z Kafką w Springu. Na razie zrobimy to w czystej Javie, ponieważ generalnie Spring bardzo ułatwia życie programistom i on posiada dużo takich ułatwień, ale zależy mi na tym, żebyś jak najbardziej zrozumiał, czy zrozumiała to, w jaki sposób Kafka działa niskopoziomowo i rozumiejąc to w Javie, nie będzie problemu ze zrozumieniem sposobu działania w Springu. Więc stworzyliśmy sobie projekt Mavenowy, który podzieliłem na dwa moduły. Mamy tutaj moduł konsumerów i moduł producentów. I najważniejsze rzeczy to dodanie zależności do Kafki Clients. Aktualnie jest to wersja 2.6.0. Dodaliśmy również Lomboka i Kafka wymaga dodania tych zależności, więc je tutaj mamy. Przejdźmy teraz do klasy Simple Producer, gdzie mamy to, co omawialiśmy na poprzednich slajdach. Czyli w pierwszym kroku tworzymy propertiesy do producenta, w drugim kroku tworzymy obiekt Kafka Producer na podstawie propertiesów. W trzecim kroku tworzymy record Producer Record, gdzie podajemy nazwę topika, klucz oraz wartość wiadomości. Następnie wysyłamy te dane i zamykamy połączenie oraz je flushujemy. Tutaj musimy zmienić tylko nazwę naszego topika na SoftwareSkill Topic. Przebudujmy sobie nasz projekt.
I uruchommy naszą klasę Simple Producer. Jak widzimy, po uruchomieniu w logach dostaliśmy propertiesy, z jakimi został uruchomiony nasz producent. Jest ich sporo. I wiadomości zostały wysłane do klastra Kafki, no i nastąpiło wyjście z kodu, ponieważ to jest bardzo prosta funkcjonalność w metodzie main i tutaj po wysłaniu wiadomości kończymy pracę. Zobaczmy sobie teraz w konsumencie, czy dostaliśmy te wiadomości. Jak widzimy, mamy Simple Fire and Forget Producer. Zróbmy sobie teraz dwa okna. I kiedy uruchomimy jeszcze raz naszego producenta, widzimy, że on wysłał znów tą samą wiadomość. Uruchommy jeszcze raz i widzimy, kolejna wiadomość została odebrana. Tak więc za pomocą Javy podłączyliśmy się z klastrem Kafki i wysłaliśmy kilka wiadomości do klastra. To by było tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Do zobaczenia w następnej lekcji.